Cześć, naszym nowym gościem Grzegorz Grabarski, drużyna Empire Spikes Back. Początkowo ta drużyna miała nazywać się inaczej, tak na dobrą sprawę ta aktualna nazwa jest już trzecią nazwą, ponieważ początkowo tam Wybrzeże Klatki Schodowej, później K R Akademia i ostatecznie ta nazwa.
Coś było, coś było. I to dalej nazwa robocza.
Skąd te zmiany? Czemu tych zmian było tak dużo?
No, zmiany wyniknęły ze zmiany trenera przede wszystkim.
Mhm.
Na początku mieliśmy grać pod jego szyldem, ale gdzieś tam nam się drogi rozeszły. Na szybko szukaliśmy jakiejkolwiek nazwy i padło na to, coś tam w internecie się udało po prostu znaleźć.
Mhm. Mhm.
Teraz kleimy zespół męski i damski, więc będziemy mieli swoją tak jakby drużynę męską i damską, więc jeszcze jedna zmiana nazwy będzie, ale to odsuwamy na razie na wiosnę, żeby już nie mieszać.
Okej.
No i, i tak to wygląda. No, nie przy, nie przy, jakoś nie przykładamy dużej wagi do samej nazwy.
Okej. E, właśnie chciałem Cię od razu o to zagaić.
Mhm.
E, gdzieś tam no, zostawiałem sobie to na późniejszy etap tej rozmowy, natomiast skoro sam już poruszyłeś tę kwestię, no to chciałem się zapytać. E, Paweł, który jest również trenerem drużyny Kryj Volley, e, gdzieś współpracował z Wami, natomiast jeszcze przed pierwszym gwizdkiem w siatkarskiej Lidze Trójmiasta to się pozmieniało e, i teraz macie właśnie nowego trenera.
Mhm.
Jakbyś mógł tutaj jakieś światło rzucić, chyba że totalnie nie chcesz o tym rozmawiać.
To znaczy, nie ma tutaj żadnych sekretów, po prostu z Pawłem nie, nie mieliśmy chemii, to mieliśmy różne założenia, on miał swój plan, my mieliśmy swój plan i, i no nie, nie, nie dogadaliśmy się.
Mhm. Mhm.
Teraz współpracujemy z Przemkiem Gorczycą, bardzo fajny trener, myślę, że dużo, no bardzo, bardzo fajny gość, myślę, że dużo jesteśmy w stanie z nim ugrać, także na razie zostajemy z, z tym trenerem i jego będziemy się trzymać.
Mhm. Grał kiedyś w S L trzy też. Mhm. Czy wasz trener będzie się pojawiał na waszych meczach, czy tylko dzisiaj będzie?
Dzisiaj będzie, tak, tak. Nie zawsze da radę z tego, co nas informował, ale będzie się starał być na każdym.
Bo e, gdzieś tam nie było pomysłu, żeby wam pomógł e, jako grający trener?
Nie, nie, my chcemy swoim składem, to by było niesprawiedliwe.
Okej. E, no dobra, jak to się stało, że wy w ogóle się zebraliście? Jak to się stało, że trafiliście do S L trzy? Bo e, tak na dobrą sprawę żadnego zawodnika mm, z waszej drużyny wcześniej nie było w S L trzy.
Mhm.
No i jest to taka dosyć nietypowa sytuacja, bo nawet jeśli drużyny nowe się pojawiają, no to gdzieś już ktoś jakieś przetarcie miał, a tutaj tak na dobrą sprawę pojawiło się ponad dziesięciu gości, którzy nigdy w lidze nie występowali.
Jest.
Skąd wy się wzięliście?
My zaczęliśmy większą ekipą, jakoś siedemdziesiąt procent składu graliśmy sobie na takim balonie w Gdyni, pewnie niektórzy znają, niektórzy nie.
Mhm.
I tam graliśmy chyba z rok i mieliśmy bardzo fajne zgranie, bardzo fajną chemię między sobą, bardzo dużo czasu spędzamy też poza boiskiem ze sobą.
Mhm.
I zaczęliśmy szukać właśnie trenera. Jak znaleźliśmy trenera, to podchodziły jakieś inne osoby i padł właśnie zamysł, żeby grać w lidze.
Mhm.
No i padło na S L trzy i jest bardzo fajnie.
Mhm. Okej. E, Właśnie jakbyś miał podsumować te pierwsze wasze spotkania ze zmiennym szczęściem, e, czy, czy na razie jesteście zadowoleni w stu procentach? Jak to wygląda?
Jesteśmy zadowoleni. Mogliśmy ten pierwszy mecz wygrać trzy zero, wydaje mi się, ale no dwa jeden też jest, też jest super i dzisiaj też nastawiamy się na wygraną.
Mhm. Mhm.
Dla nas najważniejsza jest zabawa i to, jak sobie działamy na boisku razem.
Zmienne szczęście dotyczyło właśnie tego, że nie udało się tych trzech setów wygrać, bo jednak było tego stosunkowo blisko.
Tak.
Mieliście grać również we wtorek, natomiast tutaj coś się wam nie poukładało i ostatecznie udało się z Kraftvenom przełożyć, ale taki troszeczkę im przysługę niedźwiedziom zrobiliście, bo Kraftvenom przegrała te spotkanie zero trzy.
Mm, tak. Oj, no to będziemy musieli ich przeprosić, jakąś buteleczkę gdzieś tam pod, pod stołem popchnąć, bo no nie dalibyśmy rady zagrać. Myślę, że skończylibyśmy naprawdę niefajnie, gdybyśmy do tego meczu wyszli.
Mhm.
Także dziękujemy im bardzo i przepraszamy za ich wynik, ale no uratowali nam życie, że tak powiem, i bilans.
Podpatrywaliście, no chyba nawet nie mieliście jeszcze okazji podpatrywać dzisiejszego rywala, ponieważ dopiero dzisiaj o osiemnastej chyba film z poniedziałku się pojawił na YouTubie, także nie mieliście zbytnio na to czasu.
No nie widzieliśmy nigdzie jego meczu.
Cokolwiek o tej drużynie wiecie, czy jedna wielka niewiadoma?
Jedna wielka niewiadoma. Coś tam sobie próbowaliśmy znaleźć, ale za dużo, za dużo żeśmy nie wyciągnęli.
Nie było researchu za dobrego.
Tak, tak, no.
Jakie jest plan na dzisiejsze spotkanie?
Wygrać, no. Wygrać, nastukać punktów, atakować, dobrze się bawić i myślę, że to jest główny plan na dzisiaj, nie?
Wstępne rozeznanie w czwartej lidze już pewnie macie, więc możecie na tej podstawie oszacować, jak wasza drużyna prezentuje się na, na tle przeciwników. Czy jest jakiś plan na ten sezon, czy po prostu dobra zabawa i sezon na przetarcie?
Gdzieś tam wiadomo, w eterze się mówi, że chcielibyśmy czy to awansować, czy gdzieś wysoko skończyć, ale nie chcę tutaj porównywać, nie chcę mówić, kto jest lepszy, kto jest gorszy.
Mhm.
Boisko zweryfikuje, chcemy się dobrze bawić, pograć, wygrać jak się da i to jest nasz plan.
Okej. Życzę wam powodzenia w dzisiejszym spotkaniu i do zobaczenia na sali. Dzięki bardzo.
Dziękuję bardzo.